Dziś poszedłem do najsłodszego muzeum w Paryżu, żeby poznać historię czekolady. Wszystko zaczęło się od nasion kakaowca, z których plemiona Majów i Azteków przygotowywały magiczny wywar bogów. Po naciśnięciu specjalnego przycisku możemy powąchać, co dodawano do tradycyjnie czarnej czekolady. Kolonialna przeszłość tego słodkiego skarbu jest zobrazowana klockami Playmobil. Ale ruchome obrazy nie szczędzą postkolonialnej prawdy o okrucieństwie europejskich podbojów. Na każdym etapie wystawy można skosztować tradycyjnej czekolady według receptury azteckiej, hiszpańskiej lub francuskiej. To bardzo ważny element zwiedzania. Można też podglądać siedemnastowieczną korespondencję, w której czekolada jest obiektem kontrowersji. Niesamowite wrażenie zrobiła na mnie ta kolekcja epokowych filiżanek. Ta filiżanka pozwalała napić się czekolady bez brudzenia sobie wąsów. O ile eksponatów wystawy nie wolno dotykać, o tyle czekoladę można tu jeść w nielimitowanych ilościach. Więc sobie usiadłem i jadłem, jadłem i jadłem. Pod koniec wystawy można zobaczyć, jak czekolada jest formowana i tworzone są z niej praliny, figurki, a nawet niebywałe rzeźby. To było tak słodkie zwiedzanie, że chyba nie tknę czekolady do końca roku.